Siema! Zaczynamy przygodę. Załadowany we Frankfurcie nad menem na lotnisku i lecimy do Portugalii do Bragi. Także zapraszam Was na vloga z Trasy. Zapraszam! Much, much, much later. Witam w czwartek z terytorium Francji. Troszkę człowiek się skimnął i możemy lecieć, lecieć dalej. Jeszcze przed nami 1600 km. Ale jutro na spokojnie będziemy na rozładunku. Także lecimy z tamatem. Dziwany na? About you and I think I have to listen because <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There's so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby. Now I know, baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you. follow your heart doesn't matter how far I can see you now it's deep your eyes no way to define what we feel inside baby baby now I know baby baby gotta go there is so much love to give something śniadanko zjedzone jeszcze szybką kawkę zrobimy i lecimy sobie dalej miłego dnia much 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 later alone again All day, oh yeah all day Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you my boy. The one who showed me a friend together. In a man. Na terytorium Francji, tak mi się troszkę nasunęło stwierdzenie, a nawet fakt, że przeszło już od roku. Usiarze nie mogą spać w kabinie w aucie. Kręcić pauzy. W ogóle nie możemy spać na terytorium Francji. Jedynie jedynie trzeba wykupić hotel. W hotelu. Usiarz nie może spać w aucie na parkingu, ale kierowca ciężarówki już może. A mamy praktycznie te same warunki w kabinie. Nie wiem kto to wymyślił, ale raczej po kolei w głowie to ta osoba nie miała. To wygląda w Francji, chociaż tak ludzie to łamią, śpią po krzakach, brzydko mówią, żeby nikt nie widział. Parę godzin, 5, 4, 6 godzin i uciekają z Francji, ale nic na to nie poradzimy. Musiaż musi spać w hotelu, kierowca ciężarówki nie musi. Taki paradoks. Lecimy dalej. minutes later Much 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 later Ładunek zrobiony, papierki podpisane, więc lecę już na załadunek, na trasę weekendową, także lecimy dalej.